Cześć, oto czwarty odcinek specjalnego weekendu Split/Second i zarazem ostatni odcinek, kiedy to gramy w wersję PC-ową. I na sam koniec tryb detonator, w którym to jesteśmy na trasie Airport Terminal i musimy dojechać w jak najszybszym czasie. No akurat mam cel 1.25. Samochód jest z góry narzucony, podobnie jak eksplozja. Nie mamy na nie wpływu, musimy uważać. Tak, jak widać, komputer serwuje nas ogniem i wieżą kontrolną i o cholera jasna samolotem. No niestety, koło było blisko. Nie udało mi się uciec. 3 cenne sekundy straciłem. Szkoda, że ten skrót się tu nie otworzył. Tak, tutaj coś znowu na mnie leci. No, już jestem drugi. 1,28 chyba tam 29 tysięcy setnych. I widać naklejki, o której mówiłem wcześniej. Tak, 40 kredytów. No i łącznie mam 160. I za 40 kolejnych odblokuję kolejny samochód. No ale tym samym odblokowałem wyścig elitarny, którym zajmiemy się już z wersji na Xboxa 360. Do zobaczenia. Cześć!